Siema, jestem Czarny Polak, oto następny odcinek C S G O, tym razem w końcu z mikrofonem. A dziś zagramy sobie z dość dużymi lagami, ze względu na to, że mój komputer powoli pada. Mam nadzieję, że wam to nie będzie zbyt dużo robiło różnicy. I mi też. Tym bardziej mi, ze względu na to, że nie jestem przyzwyczajony do takich lagów. Muszę się do tego przy-, przyzwyczaić. Tutaj na, e, tutaj na górze, w lewym e, górnym logu, logu, rogu macie tutaj e, oczywiście nazwę tego serwera. Mogę wam podać I P w opisie, jeśli chcecie. A jeśli nie, to, to nie. Jeśli ktoś będzie pytał, to tam podam w komentarzu oczywiście. Jeśli będzie chciał serwera na deathmatchu. E, ogólnie jeśli chodzi o serię na kanale, no to tutaj e, będą... No, właściwie jeszcze sam nie wiem ze względu na mojego kompa. Ale myślę, że C S G O mogłoby się pojawić. Jednak nie wiem jeszcze z czego. Czy będzie czasami otwieranie skrzynek, czy... Ale myślę, że skrzynki to nie skilli, wiadomo, to jest trochę bez sensu. A i od dawna już tego nie robię. Aż na początku robiłem. Mm, tutaj ładny headshot wpadł. Możecie pisać w komentarzach, jakie, w komentarzach jakie, e, jakie, jakie serie może chcecie na moim kanale. Od razu mówię nie League of Legends, e, bo to nie mój styl. Jaka lama, oluj. Zwaliłem tą akcję. Mam nadzieję, że <laughs> ze względu na mojego zainstalowanego C S A, bo to jest non-steam, e, i boję się, że to źle wyjdzie, jeśli chodzi o... bo mi jakieś dziwne tutaj e, rzeczy wychodzą. A mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze z nagrywaniem też. Jak coś, jak coś to jeszcze raz nagram. Może jutro. Co mi tak nie wychodzi go zabić? No to dziwne było. Też nie ta forma. What? Nie, naprawdę coś się z moją formą dzieje. O. A, no, w końcu wpadł ładny headshot znowu. Znowu, znowu ładny headshot. Ojej, rozkręciłem się. I zako tak. Oczywiście, jak zawsze podróby muszą być na C S jeden sześć. O, i wkurzają mnie te podróby, no, naprawdę, że nie mam żadnego szacunku. Według mnie to niszczy trochę szacunek do danego youtubera.
Że tak cały czas wszystkie... Nie wiem właściwie po co to robią ludzie. Że tak się podszywają, według mnie to jest sto procent bez sensu. Mm, takie podszywanie się pod kogoś. Co, żeby, że ktoś ci nabierze, czy co? Nie rozumiem tego. Co, że będzie, że będziesz Izakiem? Nie, nie będziesz Izakiem, przecież wciąż będziesz lamił, jeśli nie będziesz mieć aima, czy coś w takim stylu. No bardzo dobrze grasz, no nie? To już jest różnica. Zresztą Izak nie grał w C S jeden sześć, tylko Source'a. E, to też jest różnica. Mm, ale no cóż, niektórzy o tym nie wiedzą. E, ja nie jestem dobry w C S-ie, w C S-a w ogóle w Go ani jeden sześć, nie jestem jakimś fenomenalnym graczem. Ale czasami czas wpada ładnego. Muszę powiedzieć. Nie mówię, że nie. Ojej, nie wyszło. No i napiszcie naprawdę komentarze, bo to dużo mi da. Jaką chcecie serię ja może ogarnę, to jeśli mi się komputer naprawi. Bo teraz to, co odwala mój komputer, to sam się nie naprawi oczywiście, ale to, co odwala, to po prostu niedowierzenie. Całe errory i w ogóle. No kurde, ale nie wyszło. Ale koleś źle spojrzał. Farta miałem. No cóż, ale i tak jak patrzę na serwer, no to jestem drugi, więc źle mi nie idzie z drugiej strony. Chociaż na to, że nie mam dobrej formy, to mi źle nie idzie z drugiej strony, więc jestem zadowolony. Że chociaż tyle. Ojoj. Musiałem się podrapać. Padło. Ci drugi koleś tam był. O, teraz tripla. Walnąłem. Tripla. No jestem pierwszy w T T, więc no rzeczywiście nie, nie źle jak na moją złą formę, chociaż w T T bym był ostatni. Pewnie. Coś nie wyszło. Tylko się ładnie strzeliło. Free Fire, aj, nie udało się. Nie udało się w ogóle. Mm. Co mnie wkurza na deathmatchach, to po prostu cały czas plecy. Oj, to tym razem mój myślałem już, że to mnie strzela następny. Oj, obiłem obu, a żadnego nie zabiłem. Czy może mi się uda zeskanować ich? Już nie ma ich tam pewnie.
Kurde, teraz mi nic nie wchodzi. O. Nie, po prostu muszę sobie poprawić myszkę. O, poprawiłem sobie myszkę już. Tak, akurat wtedy, kiedy ładowałem. Z drugiej strony mogłem się skryć i dopiero później, ale nie pomyślałem oczywiście. W końcu. No ale cóż. No, dwóch. Tu, tu, tu. No, więc spróbuję ogarnąć jakieś serie później. Mam już jedną serię, raczej to nawet mogę teraz nagrać. I możliwe, że nagram. Nie no. Nie, nic mi nie wchodzi teraz. I mam, i mam nadzieję, że mi się uda nagrać jedną serię. Dodatkową. Oczywiście odcinki nie będą się codziennie, ale... Nie będą codzienne, nie, ale będą dość... No tak, co tydzień na pewno. Będzie jeden odcinek, to na sto procent jakiej gry, tego jeszcze nie wiem. Możecie mi napisać, tutaj mówię w komentarzach już nie raz. Oj, musiałem na chwilę coś zobaczyć. No i nie wiem, co tam mm, nagrać bym mógł, teraz tak sobie myślę. To mówię C S G O, no co tam wiadomo. Ale C S G O nikt by raczej nie oglądał rankingówek, bo ledwo kto ogląda, no połowa widzów ogląda, załóżmy, która normalnie ogląda wszystkie odcinki, na przykład załóżmy jakiegokolwiek youtubera, który nagrywa rankingówki też w C S ie i rankingówki to ogląda na przykład z połowa osób, czy jedna czwarta. Po prostu im się nie chce oglądać rankingówek, bo oni w tym czasie mogą sobie zagrać sami. To jest bez sensu. Chyba że to Izak, no nie? Izak to już jest różnica, ponieważ on coś swoim poziomem coś może nauczyć, tak? A na przykład takich, takich, tak to mówią ludzie, wybustowanych nubów, tak, tak, no nie wiem, jak, kto to może być, nie będę już używał nazw, ale kogokolwiek, no to to już mało się można nauczyć, no nie? Według mnie to bez sensu, rankingówki, chociaż może jedna czy dwie mogą się pojawić, jedna czy dwie mogą się pojawić, tak? Ale to nie, to zależy jak to przyjmiecie, jak to przyjmiecie, bo dobry nie jestem w C S G O.
Oj. Uff. A poza tym to yy, myślę, że... Oj. Myślę, że to będzie gra Basement, moja druga seria. Nie licząc C S G O, jeśli w ogóle będzie, to Basement. E, Basement polega na tym, że